Siema, jestem Kuba Gamer i mam pytanie. Czy szukacie serwera roleplay? I zapraszam do prezentacji serwera. Ziup. I tutaj możecie sobie wybrać dowodzik swój osobisty. Możecie się wreszcie urodzić 11 września 2001 roku oczywiście. Tylko niestety nie można miejscowości wybrać, kto wie, ten wie. I lecimy dalej. Tutaj mamy takiego pięknego Grzegorza. Mamy takiego pięknego Grzegorza, który udostępnia nam misję. Za tę misję
Tutaj mamy Stasia, który sprzedaje nam jedzenie, różnego rodzaju jedzenie. Sprzedaje nam telefon i sprzedaje nam napoje. Napoje po prostu.
Jeszcze zapomniałem powiedzieć o bardzo rozbudowanym systemie prac. Mamy tutaj różne, przeróżne prace. Nie będę wam ich pokazywał, jak działają. Wbijcie na serwer i ocencie sami. Do dragów <laughs> też, do dragów mamy dealera. Tutaj wam pokazuję. Od razu mówię w zaznaczeniu, że my tu nie zachęcamy do brania narkotyków, tylko to jest w celach naukowych i zrobione. To jest w celach naukowych oczywiście.
Tutaj mamy system kasyna, tutaj można zagrać sobie
w różne gry kasynowe. Klucze do kasyna się zdobywa w różny sposób, to sobie musicie zobaczyć sami na własną rękę. Oczywiście pamiętajcie, że kasyno jest we wtorki i w środę. Otworzę testowy klucz, żeby zobaczyć, czy coś mi wydropi. Uwaga, lecimy. Muszą być trzy te same rudy czy minerały w jednym, żeby wygrać. Uwaga, o, drugi diament. Czy będzie trzeci? Trzeci, wygrałem, jest! No to widzicie, opłaca się mieć te klucze, bo dużo forsy można wygrać. No i kończymy, ale przed zakończeniem filmu chciałbym wam ogłosić konkurs. Napiszcie w opisie Real MC i swój nick z Minecrafta, to możecie wygrać VIPa na 3 dni, ale pod warunkiem, jak będzie tu dużo wyświetleń. Subskrybujcie, lajkujcie, wszystkie ważne linki w opisie.